Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mego vloga o fotografii. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o świetle. Takim elementem bardzo przeszkadzającym będą dzisiaj muchy, które straszliwie mnie atakują, kiedy tylko podniosło się słoneczko nieco wyżej i kiedy obeschły im skrzydełka. Strasznie to wszystko lata dookoła. Sio! Uff, sio! Dzisiaj opowiem Wam o tym, co w fotografii jest najważniejsze, czyli o świetle, bo według mnie to jest najważniejszy element każdego naszego zdjęcia. Bez pięknego światła nie ma cudownej fotografii. Pamiętajcie o tym, że światło ma kilka cech, które są istotne z punktu widzenia każdego fotografa. Te cztery podstawowe cechy to oczywiście kierunek, czyli z jakiego miejsca w stosunku do naszej sceny i do naszego obiektywu pada światełko. Także czasami może być to boczne światło, czasami może padać zza naszych pleców, zza ramienia, może też oczywiście padać w kierunku naszego obiektywu. Drugą cechą każdego światła to jest jego natężenie, czyli czy ono jest mocne, czy jest słabe. Trzecią cechą jest barwa. Każde światło ma jakąś barwę i ta barwa jest albo korzystna z punktu widzenia naszego zdjęcia, albo też jest barwą niekorzystną. Nie bez powodu większość fotografów krajobrazu kocha specyficzne części naszej doby, czyli kocha złotą godzinę i niebieską godzinę, kiedy właśnie owo światło pod względem barwy jest magiczne. I trzecią cechą światła jest, przepraszam, i czwartą cechą światła jest jego charakter, czyli może być to światło miękkie, może być to światło twarde, kontrastowe. I słuchajcie, w zależności od tego, jakiego światła oczekujemy, takie to będzie z naszego punktu widzenia tym światłem najbardziej korzystnym. Tak jak przed chwileczką powiedziałem, większość fotografów krajobrazu będzie poszukiwało światła bardzo magicznego, związanego ze specyficznymi rodzajami dnia. Ale czasami w sytuacjach na przykład fotografii portretowej będziemy oczekiwali światła rozproszonego. Podobnie zresztą bardzo często w fotografii makro też szukam światła dosyć intensywnego, ale jednak rozproszonego, który niezbyt mocno będzie zarysowywał kontrasty.
Strasznie te wszystkie owady szaleją, nie mogę się zatrzymać nawet na chwileczkę, bo zaraz obłażą mnie, włażą do oczu. No, niestety takie to są już uroki ciepłego lata. Popadało, popadało, zrobiło się wilgotnie, dobre warunki do rozwoju każdego <laughs> życia w naszym środowisku, więc i owady też starają się jak najpiękniej wykorzystać ten czas. Wracając jednak do światła, które jest z naszego punktu widzenia korzystne. Tak jak to samo zdanie wskazuje, że są takie rodzaje światła, które będziemy uznawali za najbardziej ciekawe dla naszego zdjęcia. I nie ma czegoś takiego jak wyznacznik uniwersalnego, świetnego światła, które pasuje zawsze dla wszystkich kadrów. Ja bardzo często poszukuję właśnie, czy czekam na odpowiednie światło dla moich kadrów i w gruncie rzeczy mógłbym powiedzieć, że moja praca jako fotografa ogranicza się praktycznie rzecz biorąc do poszukiwania tego najbardziej korzystnego światła i czekania na owe najbardziej korzystne światło. Pogoń za światłem. Tak bym jak gdyby określił rodzaj zajęcia, którym się zajmuję. Musimy bowiem pamiętać, że światło zapisywane jest przez obiektyw, a obiektyw będzie decydował o tym, jaka to będzie ostrość, jaka będzie barwa i jaki będzie kontrast w naszym zdjęciu. Dlatego też poszukujemy obiektywów o jak najlepszych parametrach technicznych, bo tylko one będą decydowały o jakości naszego zdjęcia, także pod względem możliwości zapisu odpowiedniego światła. Bardzo wiele osób zajmujących się fotografią będzie polemizowało ze stwierdzeniem, że światło jest najważniejsze, mówiąc o tym, że przecież akcja jest istotna, ważne jest to, żeby to była ciekawa, intrygująca chwila, ale ja myślę, że warto jak gdyby patrzeć na fotografię w znacznie szerszym kontekście, właśnie w kontekście połączenia rewelacyjnego tematu ze wspaniałym światłem. Bowiem jeżeli mamy dobry temat, ale światło nie jest najlepsze, to zawsze jest to zdjęcie takie, które bym uznał za niedokończone. Natomiast kiedy mamy wspaniały temat, wspaniałą akcję, jeszcze dorzucimy do tego fotografowanie przy fantastycznym świetle, to to już jest pełnia fotografii. Zresztą zwróćcie uwagę, sama definicja słowa fotografia, fotografem, to jest malowanie, zapisywanie światłem, czyli jak gdyby zwraca naszą uwagę, co jest w fotografii najważniejsze. Światło. Poszukujmy jak najpiękniejszego światła, aby nasze zdjęcia były jak najciekawsze.
Odrobina wiatru przepędziła owady krążące wokół mojej twarzy i wciskające mi się do oczu i ust. Czy podczas waszego fotografowania zwracacie uwagę na owe cztery cechy światła, czyli jego kierunek, barwę, natężenie i charakter, czy też fotografujecie, jak wam dusza podpowiada? Proszę, napiszcie o tym w komentarzach. Jestem pewien, że wiele zdjęć jest właśnie niedoskonałych poprzez ów podstawowy problem, jakim jest niezwracanie uwagi na światło, w czasie którego powstają zdjęcia. I oczywiście nie zawsze musi to być intensywne światło słoneczne. Wielokrotnie przecież będziemy fotografowali przy świetle rozproszonym. Posłużę się prostym przykładem. Według mnie las fotografujemy z zewnątrz, jeżeli jest dużo światła, i od wewnątrz, kiedy to światło jest rozproszone, kiedy jest go niewiele. Na ogół wnętrze lasu bardzo źle fotografuje się przy świetle kontrastowym. Tak jak każdy fotograf pejzażu, przede wszystkim uwielbiam światło złotej i niebieskiej godziny, ale nie oznacza to, że nie mogę mieć pomysłu na fotografowanie w sytuacjach, kiedy owe światło jest bardzo miękkie, rozproszone poprzez grubą warstwę chmur. Wszystko zależy od naszego pomysłu, wszystko zależy od tego, czy optymalnie wykorzystamy światło, które podarowała nam natura. Bowiem w fotografii krajobrazu, w fotografii przyrodniczej bardzo wiele zależy od warunków, które dostarcza nam właśnie pogoda. Musimy się do nich dostosować i wówczas trzeba być po prostu elastycznym. I to już wszystko w tym odcinku markowego vloga o fotografii. Serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Jak zwykle proszę o pozostawienie kciuka w górę. Dzięki temu jeszcze więcej entuzjastów fotografii będzie mogło zobaczyć ten film. Zapraszam do komentarzy pod moim filmem oraz rozmów o fotografii. I do zobaczenia. Jeszcze chyba za tydzień się zobaczymy, ale już około 20 czerwca wyruszam w swoją podróż na Bałkany, która będzie trwała przez kilka tygodni i zapewne niekoniecznie uda mi się publikować co tydzień markowy vlog o fotografii. Być może tak, być może nie. Zobaczymy. To wszystko zależy od oczywiście dostępności internetu w miejscach, które będę odwiedzał. A tymczasem serdecznie Wam dziękuję i do miłego zobaczenia przy kolejnej okazji. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, cześć. Uff, straszne są te muchy. Naprawdę. Wszędzie włażą. Po prostu No ale taka też jest część tej naszej natury. Są i w niej muchy. Albo akceptujemy naturę w pełni, albo tylko fragmentarycznie. Och, muchy, muchy, nie przeszkadzajcie. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.